Cześć. Sorry, nie chcę przeszkadzać, ale wyszedłeś wcześniej, a pilnie potrzebujemy raportu. Podasz mi hasło do swojego komputera?
Nie wysłałem go przed wyjściem?
A gdybym go miała, to bym dzwoniła?
Wiesz, właściwie to ja już jestem na lotnisku. No lecę do Insulam. Lot jest trochę opóźniony. Tam jest teraz jakaś burza.
Hasło poproszę.
Kill you all. 2 razy L. No była taka płyta metalowa.
Dzięki, działa. Udanego urlopu.
No a co ja miałem jej powiedzieć?
Wiadomość z ostatniej chwili. Tragiczne wydarzenia w południowej Afazji. Wskutek wybuchu wulkanu Sumadi spadł samolot lecący z Polski do Insula. Katastrofa miała miejsce na terytoriach kontrolowanych przez radykalnych separatystów z NTA. Łączy się z nami klimatolożka Roma Sucha, która opowie nam na temat przyczyny katastrofy.
Wulkan po prostu eksplodował. Wulkany tak mają, eksplodują.
Ale co to oznacza dla pasażerów?
Tych nieżyjących?
Uważa pani, że ich szanse na przetrwanie są nikłe?
Zerowe. Jeżeli nie zabiła ich grawitacja, pył wulkaniczny i lawa, to z pewnością zrobili to ci separatyści. Spotykałam się kiedyś z jednym separatystą, ale się rozstaliśmy.
Rozumiem, dziękuję za pani opinię. Z innych informacji w Radomiu wyhodowano największy na świecie szczypiorek.
A teraz co ja jej powiem? Złapałem w locie awaryjny spadochron i wylądowałem w lesie. Zawiesiłem się na drzewie, odciąłem liny i spadłem na ziemię.
Czy naprawdę myślisz, że ja ci w to uwierzę?
Czołgałem się przez 17 kilometrów lasu deszczowego. Żywiłem się liśćmi i bezkręgowcami. Po ukąszeniu jadowitej ropuchy musiałem odrąbać lewą rękę.
I co, nagle ci odrosła?
Dogadałem się z radykalnymi separatystami z NTA.
Próxima estação, Restauradores.
Przecież ty nie potrafisz dogadać się nawet z automatem do kawy.
No to co ja mam ci powiedzieć? Prawdę?
Po prostu powiedz, że nie zdążyłeś na samolot.
Tak. Tak! Zadzwonię do biura. Nie, lepiej. Pojadę tam. Pokażę się, że żyję.